W poprzednim materiale pokazałem Wam, jak za pomocą multitekstury stworzyć efekt realistycznego ognia w systemie Niagara. Jeżeli jeszcze nie widziałeś tego materiału, no to polecam. Z prawej strony powinien wyświetlić się teraz link. A jeżeli widziałeś, no to przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka, czyli symulacji fluidów, czyli jakby takiego podnarzędzia, które również znajduje się w systemie Niagara i ma ono podobne zastosowanie, podobne działanie jak właśnie cały program EmberGen, w którym wykonywałem moją multiteksturę, na bazie której powstała ta piękna symulacja, którą widzicie na ekranie. Standardowo na początek przejdźmy do zakładki Edit oraz Plugins, wpiszmy Niagara i sprawdźmy, czy wszystkie wtyczki są włączone, aby wszystko po prostu Wam działało. Tym razem do wtyczki Niagara musimy włączyć również wtyczkę, która nazywa się Niagara Fluids. I oczywiście, tak jak powtarzałem wcześniej, jeżeli chcecie wrzucać swój efekt do sequencera, musicie również włączyć wtyczkę Niagara Sim Caching. Kliknijmy Restart Now, no i w zasadzie mamy wszystko gotowe. Po pierwsze, kliknijmy Content Drawer i klikając prawy przycisk myszy stwórzmy sobie nowy Niagara System i kliknijmy opcję Create Empty System. Nazwijmy go sobie N S od Niagara System. Ja nazwę go Fluid. Kliknijmy dwukrotnie, aby otworzyć go w nowym oknie. Mamy stworzony nasz system, jednak nie mamy obecnie tutaj żadnego emitera, przez co cały nasz system jest obecnie nieaktywny. Spróbujmy więc dodać emiter. Jak to zrobić? Wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy i kliknąć opcję Add Emitter, bądź użyć skrótu klawiszowego i wcisnąć sobie klawisz E na klawiaturze. Przez to, że włączyliśmy plugin z Niagara Fluid, klikając Parent Emitter, pojawi nam się tutaj lista gotowych presetów, które są stworzone w Unrealu i nie musimy budować takiego systemu od początku. Macie tutaj dwa template'y dotyczące eksplozji, jeden dotyczący gazu, jeden dotyczący płynów i trzy kolejne, również jeden z gazem, jeden z cząsteczkami. Tu jakiś bazowy emitter. My dzisiaj wybierzemy sobie Grid trzy D Gas Master Emitter. Kliknijmy to sobie i pojawił nam się nasz emitter. Jak, jak widzicie, jest tu dodana masa, e, różnych modułów i masa różnych opcji. I jeśli przyjrzymy się samej symulacji, którą widzimy w naszym viewporcie, to po prostu zobaczymy sferę, która emituje, e, gaz w zasadzie. Gdy przyjrzymy się samemu emiterowi, zobaczycie, że moduły Particle Spawn oraz Particle Update są puste.
A oprócz tego mamy właśnie tutaj masę presetów, które są zablokowane. Zablokowane są dlatego, gdyż pobierają informacje z parent emittera. Jest to po prostu zdefiniowane przez template, którego użyliśmy. Jeżeli chcielibyście uzyskać dostęp do modyfikacji tych opcji, wystarczy kliknąć prawy przycisk myszy na emitter i kliknąć opcję Remove Parent Emitter. Ale na razie nie będziemy tego robić. Przejdźmy dalej. Zacznijmy od kliknięcia modułu Emitter Summary i omówmy sobie najważniejsze opcje, które są tutaj dostępne. Zaznaczmy sobie zakładkę symulacji, aby po prostu przefiltrować sobie opcje, żeby nie omawiać wszystkiego, tylko żeby podzielić to sobie na części. I zakładka symulacji odnosi się właśnie do samej symulacji. Z najważniejszych opcji przede wszystkim w podzakładce atrybutów mamy dostępne dwie opcje. Density, które określa właśnie generację dymu, oraz temperatura, która określa generację ognia. Poza tym możecie sobie włączyć bądź wyłączyć za pomocą opcji Draw Bounds granice naszej symulacji. I jest to dosyć istotne, gdyż nie jest to tylko aspekt kosmetyczny, aspekt wizualny, tylko faktycznie jeżeli zwiększycie, powiedzmy, siłę waszej symulacji, no to ten dym będzie kolidował, bądź ogień będzie kolidował z tymi granicami, które określicie. No i może dla przykładu spróbujmy sobie ten rozmiar, e, tych naszych boundsów zmienić. Robimy to za pomocą zakładki World Size. Ustawmy sobie może, nie wiem, trzysta na tysiąc sto powiedzmy, na trzysta. Zróbmy sobie coś takiego. Przekręćmy nasz viewport. I to jest właśnie to, o czym przed chwilą mówiłem. Przez to, że zmniejszyłem sobie te boundsy, obecnie nasza symulacja rozbija się, ma kolizję z górną ścianą naszych boundsów. Zwiększmy sobie nasz viewport. No i obecnie nasza symulacja znajduje się na środku naszych boundsów, które sobie stworzyliśmy, które sobie określiliśmy i powiedzmy, że chcielibyśmy sobie tą symulację przesunąć. Jak to zrobić? Robimy to za pomocą trzeciej opcji, która nazywa się Local Pivot i może spróbujmy sobie przesunąć naszą symulację o kawałeczek w osi Y. zero trzy, może zero cztery, zero cztery będzie ok. zero pięć, zero sześć, zero siedem. Zostawmy na zero sześć, myślę, że będzie ok. Dobrze, jako że przesunęliśmy naszą symulację w miejsce, w którym chcemy, żeby ona była. No to teraz spróbujmy zmienić jej zachowanie. Nie chcę, żeby działała ona tak jak teraz, czyli żeby nasz dym leciał po prostu do góry. Chcę sprawić, aby nasz dym leciał w prawą stronę przez całe nasze bounce'y aż tutaj do końca. W jaki sposób mogę to zrobić? Mogę to zrobić za pomocą zakładki Gravity. Po prostu wpisując odpowiednie tutaj wartości w którąś z tych osi bądź w każdą z tych osi, w zależności od tego, jaki efekt chcecie uzyskać. I tutaj nie ma wielkiej filozofii, po prostu trzeba poeksperymentować z wartościami. Obecnie w osi Z mamy wartość minus dziewięćset osiemdziesiąt i to właśnie sprawia, że nasz dym leci w górę. Spróbujmy dać sobie wartość, nie wiem, pięćdziesiąt. Może za słabo. Ustawmy stówkę. No i w osi Y ustawmy wartość może minus dziewięć tysięcy, może dziesięć tysięcy. Myślę, że jest ok. Tylko chciałbym troszeczkę podwyższyć naszą, dajemy zero przecinek cztery. Muszę dopowiedzieć jeszcze dwie bardzo ważne rzeczy. Po pierwsze, gdy pracujecie tutaj właśnie w systemie fluidów w Niagrze, zapisujcie sobie po prostu często, gdyż mogą zdarzyć się crashe. A druga sprawa, nigdy do końca nie polegajcie na tym, co widzicie tutaj w viewporcie, gdyż efekt może się ciutkę różnić od tego, co zobaczycie w waszym levelu. Dlatego dobrze jest wrzucić to sobie po prostu bezpośrednio w wasz level i patrzeć bezpośrednio tutaj, jak to wygląda. Dobra, pozbądźmy się może tamtej sceny i przyjrzyjmy się temu po prostu, jak wygląda w świecie. Dobra, zapiszę sobie, no i wracamy do naszego fluidu. Dobra, spróbujmy sobie upodobnić naszą symulację do efektu, który uzyskaliśmy w programie EmberGen. I zastanówmy się, co musimy zrobić. No po pierwsze, oprócz dymu potrzebujemy również ogień, a więc na sam początek aktywujmy sobie opcję związaną z temperaturą. Jak widać, w naszej symulacji pojawił się zalążek ognia. Jak na razie w dalszym ciągu mamy zbyt dużo dymu, a zbyt mało ognia. Spróbujmy sobie nad tym popracować. Na początek spróbujmy sobie zwiększyć jakość naszej symulacji. Do tego służy zakładka, która się nazywa Resolution Max Axis i tutaj radzę, aby dosyć rozważnie dobierać wartości, gdyż no, wpisanie tutaj jakiejś wysokiej, skrajnie wysokiej wartości po prostu spowoduje crash całego silnika. Dlatego podwyższajcie sobie wartości powiedzmy o sto, aby sprawdzić, czy wasz komputer po prostu to utrzyma. Zwiększmy sobie z dwustu do na przykład trzystu.
Jak na razie wszystko jest ok. Dajmy sobie czterysta. No zdecydowanie widać, że już ta symulacja zwolniła, ale też widać wzrost szczegółów i jakości w wyświetlaniu. No przy pięciuset wygląda to ładnie, ale już zdecydowanie tracę płynność. Także ustawmy sobie może czterysta pięćdziesiąt i niech tak zostanie. I jako że mówimy o jakości, no to przyjrzyjmy się od razu zakładce, która znajduje się poniżej, czyli Pressure, Solve Iteration. I ta zakładka w zasadzie odpowiada za precyzję naszej symulacji oraz będzie wpływała na bardziej realistyczne, na lepsze kolizje, gdyż po prostu będzie to bardziej dokładnie przeliczane. Ustawmy sobie powiedzmy, nie, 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 nie sto dwanaście, po prostu dwanaście. No i dobra, myślę, że wartość dwanaście będzie w zupełności ok. Dobrze, zmieńmy może sobie tą rozdzielczość do czterystu, gdyż no widać spadki wydajności. No i dobra, przyjrzyjmy się kolejnym dwóm zakładkom, a mianowicie chodzi mi o Density Buoyancy oraz Temperature Buoyancy. Za co one odpowiadają? Zwiększmy sobie na razie nasze bounce, żeby było lepiej to widać. I Buoyancy odpowiada po prostu za wyrzut waszego gazu. Density Buoyancy odpowiada za wyrzut dymu, a Temperature Buoyancy odpowiada za wyrzut ognia. I dla zobrazowania zmniejszmy sobie tą wartość na przykład do minus zero przecinek jeden. Jak widzicie, ten wyrzut był o wiele wolniejszy. A ustawmy sobie zero przecinek jeden tutaj. I teraz zwolniło wszystko. Jaki efekt chciałbym osiągnąć? Dla temperatury ustawmy sobie może wartość jeden, żebyśmy mieli szybki wyrzut ognia, a dla dymu dajmy może minus zero przecinek dwa. Myślę, że będzie ok. Dobra, wróćmy sobie do naszego tysiąc sto. Kolejną ważną opcją, której akurat dzisiaj nie będę używał, jest opcja Compensate for Action Motion. I gdy sobie spojrzymy w naszą scenę i po prostu poruszam sobie naszą symulacją za pomocą gizma, no to ona wcale nie reaguje na mój ruch. Gdy zaznaczę tą opcję, no to po prostu zaczęła reagować na to, co się z nią dzieje. Jest to bardzo przydatna opcja, gdy planujecie animować swoją swoją symulację, wprawić ją w ruch, po prostu podpiąć ją do czegoś, żeby z czymś korelowała. Ogólnie super sprawa. Na razie wyłączmy to sobie. No i w zasadzie pozostaje nam Dissipation Rate odnośnie density oraz odnośnie temperatury. I te dwie zakładki w zasadzie odpowiadają za szybkość wygaszania tych efektów. Gdy sobie damy jakąś, powiedzmy, wartość wysoką typu pięć, no to praktycznie utraciliśmy całe nasze density. Dobra, ustawmy może takie wartości i przejdźmy do zakładki Source. W zakładce Source możemy wpływać na kolor naszego efektu, możemy zmieniać jego pozycję, możemy zmieniać wielkość naszego emitera i mamy kilka innych opcji, które sobie po prostu zaraz omówimy. Gdy spojrzymy sobie na naszą symulację w naszym levelu, no to jest ona po prostu ogromna, dlatego zacznijmy może od zmniejszenia jej. I do tego posłużą nam dwie zakładki. Pierwsza z nich to jest Non-Uniform Scale i zmniejszmy sobie może tutaj do wartości zero przecinek osiem we wszystkich osiach. Drugą zakładką, z której będziemy korzystać, jest zakładka Emit Radius i wpływa ona na no, tą sferę, która tutaj odpowiada właśnie za, za całą emisję naszego efektu. Ustawmy sobie wartość może pięćdziesiąt. Zapiszmy i zobaczmy, jak to wygląda. Może zostańmy przy siedemdziesięciu pięciu, po prostu zmniejszając Non-Uniform Scale. Dobra, myślę, że jest ok. W następnej kolejności myślę, że warto byłoby zmienić sobie proporcje w naszym efekcie, gdyż no, mamy bardzo dużo dymu, a mało ognia i za to posłużą nam kolejne dwie zakładki. Jedna to jest density, druga temperatura i one właśnie odnoszą się do ilości obu tych rzeczy. Dlatego zmniejszmy sobie wartość density powiedzmy na dwa i spróbujmy zwiększyć wartość nie siedemdziesiąt siedem chciałbym ustawić. Sprawdźmy może dziesięć. Dobra, siedem będzie ok, ale może tutaj dajmy dwa i pół. Dobra, niech na razie będzie. Spójrzmy teraz w trzecią zakładkę, która nazywa się Force, gdyż mamy tutaj jedną opcję, która jest ciekawa. A mianowicie chodzi mi o Vorticity. I na co wpływa ta opcja? Ta opcja dodaje po prostu troszeczkę chaosu do waszego efektu. Sprawia, że wasz efekt zaczyna troszeczkę wirować. Ale oprócz samego Vorticity fajnie jest też dodać po prostu turbulencję. Zwiększmy sobie frekwencję powiedzmy na jeden.
Dajmy może na dwa. Dobra, podkręćmy to tak na maksa. Dobra, zostawmy może wartości dziesięć przy e, Turbulence Frequency oraz wartość dwa przy Turbulence Speed. I jak widzicie, dodało to nam troszeczkę ruchu do naszego efektu. I gdy spojrzymy sobie dalej, no to możecie dodać po prostu tutaj w tej zakładce jeszcze kilka innych turbulencji oraz dodać e, wiatr i Actor Motion Force. Przejdźmy sobie do zakładki Collision i tutaj też możecie sobie po prostu powłączać y, kolizje, które mają być po prostu symulowane przez waszą symulację. Możecie też otworzyć niektóre z osi, bądź wszystkie z osi y, waszych boundrów. No i przejdźmy do ostatniej zakładki, czyli zakładki Render, gdyż pozostałe dwie ostatnie zakładki nie są aż tak ważne. W Quality Overrides możecie sobie po prostu nadpisywać jakość. A o zakładce Debug nie będziemy sobie mówić w dzisiejszym materiale. I co mamy w tej zakładce Render? Zacznijmy od opcji Render Temperature i mamy tutaj obecnie zaznaczone Black Body, które odpowiada w zasadzie wyglądowi ognia, ale możecie sobie zmienić na opcję Curve i będziecie mogli po prostu sami sobie modyfikować, jak ma wyglądać wasz efekt. Możecie sobie na przykład, nie wiem, możecie sobie na przykład wybrać właśnie kolor zielony i spróbować osiągnąć taki trujący zielony look, albo pójść, nie wiem, właśnie bardziej w niebieski i spróbować osiągnąć jakiś efekt podobny do tego, co mogliście zobaczyć na przykład w grze o Tron, czyli taki po prostu niebieski ogień, jakim ziały nieumarłe smoki. Co jest fajne, możecie nawet zmienić sobie value na jakąś wyższą wartość niż jeden i wtedy po prostu wasz efekt zacznie emitować światło. Możecie zmieniać to w formie właśnie tutaj gradientu, możecie przejść na curvesy i zmieniać to za pomocą curvesów. Możecie też bez-, bezpośrednio wpłynąć na kolor samego dymu. No i w zasadzie tak się to prezentuje. Tak wygląda temat symulacji gazu w programie Unreal Engine pięć. Nie będziemy się tutaj rozdrabniać, gdyż no, za pomocą opcji, które pokazałem Wam w dzisiejszym materiale, po prostu dostosowywując je, możecie osiągnąć właśnie efekt ognia, no, który po prostu będziecie chcieli. Możecie osiągnąć efekt bardziej podobny do jakiegoś palnika, albo po prostu pójść w stronę czegoś takiego, Wszystko będzie zależało po prostu od tego, ile czasu spędzicie nad dostosowywaniem konkretnych wartości, eksperymentując i po prostu dochodząc metodą prób i błędów do looku, który chcecie osiągnąć. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj z mojej strony będzie to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Oczywiście zachęcam do pozostawienia subskrypcji na tym kanale, do zostawienia lajka. Zapraszam również na nowy fanpage na Facebooku. Oczywiście są tam postowane nowe materiały, więc jeżeli YouTube w jakiś sposób Wam nie wyświetli moich filmów, no to tam będziecie mieli zawsze informacje o tym, że wpada coś nowego. Poza tym pojawiają się tam również wpisy w formie bloga oraz troszeczkę newsów, informacji z branży game devu, branży związanej z Unrealem. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć i widzimy się w następnym materiale.